Polski śmigłowiec Mi-2, czyli średni śmigłowiec wielozadaniowy. I tutaj od razu słyszę wasze komentarze, wasze myśli. Przecież to nie jest polski śmigłowiec. Oczywiście jest to śmigłowiec zaprojektowany przez radzieckie biuro konstrukcyjne Michaiła Mila, ale był on produkowany seryjnie tylko w naszym polskim zakładzie, był produkowany tylko przez nas. Oczywiście mowa tutaj o zakładach WSK Świdnik i jest to śmigłowiec, jedyny śmigłowiec konstrukcji radzieckiej, który nigdy nie był produkowany seryjnie w ZSRR. Więc tutaj można śmiało powiedzieć, że jak najbardziej jest to śmigłowiec polski, ponieważ był produkowany tylko w Polsce. Chociaż najczęściej, kiedy mowa o Mi-2, podaje się, że to śmigłowiec właśnie radziecki, sowiecki. Jak zwał, tak zwał. Ważne, że był produkowany u nas. Oczywiście jest to śmigłowiec wielozadaniowy, niezbyt duży. Jeśli chodzi o jego wielkość, to długość kadłuba to 11 metrów 94 cm, średnica wirnika 14,5 metra, a długość, już wliczając te łopaty wirnika, to 17 metrów 42 cm. Szerokość kadłuba 3 metry 25 cm, a wysokość 3,75, oczywiście nie licząc śmigła ogonowego. Więc śmigłowiec niezbyt duży, śmigłowiec, który jest zaliczany do tych mniejszych śmigłowców. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, kiedy był produkowany, a był produkowany od 65 do 85 roku. Pierwsza data oblotu 22 września 1961 roku. I tak jak powiedziałem, produkcja tylko u nas i łącznie przez te 20 lat wyprodukowano około, tutaj proszę usiąść, 5,5 tysiąca tych śmigłowców. Jest to śmigłowiec, który właściwie był na całym świecie, który wypełniał właściwie wszystkie zadania, jakie się da. I oczywiście jest to śmigłowiec, który nadal, tak, po prawie 40 latach od zakończenia jego produkcji, jest jednym z najpopularniejszych śmigłowców w naszym wojsku. I tylko W-3 Sokół w różnych wersjach W-3 jest liczniej użytkowanym śmigłowcem w naszym wojsku, ponieważ Sokołów jest 69, a Mi-2 mamy 58 sztuk. W tym roku na 240, około 240 śmigłowców, 10 typów, posiadaliśmy 58 śmigłowców Mi-2. Śmigłowców, które nie są produkowane od 38 lat. I co ciekawe, one nadal nie mają, można powiedzieć, wybranego następcy. One nadal będą służyć bardzo długo. Robią to już od 50 lat i myślę, że 60 jak najbardziej im jeszcze zostanie zaliczona, jeśli chodzi o służbę w polskim wojsku. I gdy mówimy o tej służbie w polskim wojsku, to musimy pamiętać, że śmigłowce Mi-2 w tych przeróżnych wersjach są naprawdę bardzo popularne. I tutaj mamy wersje bojowe, trzy warianty, wersję rozpoznawczą, dowódczą, chemiczną, transportową i szkolną. Oczywiście poza tym, że z założenia te śmigłowce mogą zapewniać wsparcie ogniowe wojsk na polu walki, czy też prowadzić rozpoznanie, korygować ogień artylerii. Wiem, że mamy drony, ale no nie wszędzie one jeszcze są. One mogą wykonywać te zadania, na przykład zadymianie, zadania transportowo-łącznikowe, rozpoznanie wzrokowe, obrazowe, chemiczno-radiologiczne. W rzeczywistości, chociaż te śmigłowce wykonywały te zadania, no i częściowo nadal wykonują, to obecnie najczęściej one u nas po prostu są śmigłowcami, które wykonują loty transportowo-łącznikowe. Czyli jeśli chcemy coś przetransportować, jeśli chcemy kogoś przewieźć, to nadal potrzebny nam jest mały śmigłowiec, śmigłowiec, który jest w miarę ekonomiczny, w miarę sprawny, czyli w miarę bezawaryjny. No tu jednak wiek robi swoje, dlatego nadal ten Mi-2 tak często jest wykorzystywany. Powiedziałem już o wielkości, może masa. A masa własna to 2375 kg, czyli taki duży SUV. Maksymalna masa startowa. Masa startowa to troszkę ponad 3,5 tony. Jeśli chodzi o napęd, to oczywiście są to dwa silniki GTD w różnych wersjach, GTD 350 w różnych wersjach, ponieważ jest to GTD 350, GTD 350W i GTD 350W2 i odpowiednio 400, 425 i 435 koni. Czyli w tej najmocniejszej wersji z tymi najnowszymi silnikami Mi-2 posiada moc 2 razy 435 koni, czyli łącznie 870 koni mechanicznych, co pozwala mu osiągnąć maksymalną prędkość 210 km na godzinę, a jego prędkość przelotowa wynosi 190 km na godzinę. I tutaj ta prędkość przelotowa już troszkę odstaje od tych troszkę nowszych konstrukcji, na przykład od tych konstrukcji, których produkcja rozpoczęła się dwadzieścia kilka lat po zakończeniu produkcji Mi-2. Albo można powiedzieć od tych konstrukcji, które zaczęły powstawać, kiedy minęło już 50 lat od daty pierwszego oblotu Mi-2. No ale nie ma się co dziwić. Pułap maksymalny to 4000 metrów, pułap zawisów z wpływem ziemi to 1600 metrów, a bez wpływu ziemi 900 metrów. O tych informacjach kiedyś porozmawiamy. Jeśli chodzi o zasięg, to wynosi on około 270 km.
Gdy wykorzystamy ten 600-litrowy zbiornik paliwa, ten można powiedzieć zabudowany, ten podstawowy, a gdy doda się do tego dwa zewnętrzne zbiorniki paliwa, wtedy ten zasięg może zwiększyć się nawet do 600 km. Jeśli chodzi o możliwości przewożenia, to jest to do 8 osób, albo też na przykład 700 kg. Oczywiście jest to śmigłowiec zbudowany w układzie klasycznym, tutaj nie było żadnych udziwnień. Trójpłatowy wirnik nośny, dwupłatowe śmigło ogonowe. Kadłub jest wykonany oczywiście w całości z metalu, jest to konstrukcja półskorupowa. Nie spodziewajmy się tu żadnych nowoczesnych, kompozytowych rozwiązań, które miałyby zredukować jego masę. Tutaj ta redukcja masy po prostu polegała na tym, że on nie jest dopancerzony i że on jest po prostu niezbyt duży. Kabina załogi oraz pasażerów jest wspólna. W tylnej części jest przedział bagażowy i od tej przestrzeni pasażersko-załogowej jest oddzielony ścianką z niezbyt dużymi drzwiami. Tutaj są też problemy, jeśli chcemy tam coś większego umiejscowić. Jeśli chcemy tam coś większego, jeśli chodzi oczywiście o gabaryt, umiejscowić. Oczywiście układ sterowania opiera się na instalacji hydraulicznej, ale pamiętajmy, to jest i tak gigantyczny skok, jeśli porównamy go do jego poprzednika, czyli Mi-1. I początek lat 60., tutaj musimy to jeszcze raz zaznaczyć, nie wiem, czy to podkreślałem, wówczas był to nowoczesny śmigłowiec wielozadaniowy, ten z tych, można powiedzieć, mniejszych rozmiarów. Nie był to wcale śmigłowiec w jakikolwiek sposób odstający od innych wówczas prezentowanych, wprowadzanych do produkcji śmigłowców. No, niektórzy powiedzą, że inne firmy, które produkują śmigłowce, czy też inne siły zbrojne, co chwila zmieniają te śmigłowce, po prostu szukając ideału. A my ponad 50 lat temu znaleźliśmy ten ideał i po prostu użytkujemy ten ideał, nie zmieniając go, ponieważ jest idealny. <laughs> To oczywiście śmiech przez łzy, no ale co tu powiedzieć? Te śmigłowce są może poza maszynami szturmowymi pierwszymi do wymiany. Oczywiście mamy już te zamówione śmigłowce w wersjach transportowych, te średniej wielkości. Jeśli chodzi o te śmigłowce duże, transportowe, jeszcze nie do końca te zamówienia są takie jak trzeba. O ilościach nie wspominając, ale Mi-2 jest śmigłowcem, którego musimy zastąpić szybko. Niestety wielu osobom, tym chyba, które decydują, wydaje się, że taki nieduży śmigłowiec o ograniczonych możliwościach jest niepotrzebny. Rzeczywistość jest inna. To jest śmigłowiec, który jest ekonomiczny, ma odpowiednią wielkość do wykonywania wielu zadań i powinien być jednym z pierwszych śmigłowców, który należy zastąpić.
Głównie ze względu na jego wiek, ale też ze względu na to, że jego rola w rzeczywistości jest bardzo duża. Tylko że on tak medialnie nie wygląda jak jakiś Apache, jak jakiś AW-101, czy tam jakikolwiek inny ze śmigłowców, które do tej pory zamówiliśmy. Oczywiście jego następca. Nie wspomniałem, ponieważ tak kręcę się wokół tej sprawy wojska, ponieważ oczywiście ten kanał dotyczy tego. Jednak Mi-2 początkowo był projektowany jako śmigłowiec raczej przeznaczony do służb cywilnych, do zastosowań cywilnych, czyli rolnictwo, czyli możliwość przewożenia ładunków, pasażerów, a ta wersja, czy też przystosowanie go, zaabsorbowanie go przez wojsko nastąpiło w sposób naturalny, kiedy okazało się, że zapotrzebowanie na taki śmigłowiec oczywiście występuje i to w dużej ilości. W latach 80. mieliśmy ich około 270 sztuk w służbie, czyli sporo. Ale kiedy spojrzymy na przeróżne wersje tych śmigłowców, zauważymy, że duża część tych wersji to oczywiście wersje transportowe. Mi-2T to oczywiście wersja transportowa, albo 8 osób, albo 8 pasażerów, albo 700 kg ładunku. Mi-2R to wersja rolnicza, żeby na przykład móc rozpylać nawozy, nie nawozy, środki ochrony roślin, tak to się chyba nazywa. On mógł przenosić dwa zbiorniki, w których mieściło się do 700 kg właśnie tego proszku, granulatu, czy czegokolwiek, co tam używa się w rolnictwie, żeby opryskiwać pola. Ze śmigłowca. Była też wersja SR, no nadal jest, czyli wariant sanitarno-ratowniczy i one, to znaczy te śmigłowce posiadały i posiadają specjalne miejsca na montaż dwóch noszy. Znajdowało się tam też miejsce, znajduje się tam też miejsce dla lekarza czy też sanitariusza i wyposażenie, które na przykład znajdziemy w karetkach. Czyli po prostu to wyposażenie, które ma w sobie karetka, żeby móc pomóc tej osobie, tym osobom z maksymalnymi możliwościami, to w tej wersji SR również tego typu rzeczy się w nim znajdowały. I tutaj cały czas mówimy o wersjach cywilnych. Czy to mówimy o wersji retransmisyjno-reportażowej dla na przykład dziennikarzy, czy też o wersji, którą zbudowano w 4 egzemplarzach, w wersji polarnej, która była przeznaczona dla polskich naukowców, którzy badali Antarktydę, czy też wersja z kamerą termowizyjną, która była przeznaczona, żeby badać linię wysokiego napięcia, czy też kontrolować rurociągi naftowe, gazowe, czy też lasy.
No i cała masa innych wersji. Jeśli chodzi o wersje przeznaczone dla wojska, to mamy wersję D, czyli przełącznik. Wersja, która miała za zadanie, może jeszcze ma, być takim latającym stanowiskiem dowodzenia. No i oczywiście tutaj wyposażono te śmigłowce w sprzęt łącznościowy, żeby móc się porozumiewać. Wersja RM, czyli ratownictwo morskie. Co ciekawe, te śmigłowce posiadały dodatkowy zbiornik paliwa w kadłubie. Jednak musimy pamiętać, że te śmigłowce, które operują nad morzem, muszą być o wiele, może nie lepsze, tylko posiadać większe możliwości, jeśli chodzi o ich zasięg, o możliwość przebywania w powietrzu. Wersja RL to znowu wariant ratownictwa lądowego, czyli podnośnik po lewej stronie kadłuba, reflektory, nosze i ten zestaw pierwszej pomocy. Mi-2 RO, Bażant, czy też Mi-2R, czyli wariant rozpoznawczy. I tutaj chodziło o ogólne rozpoznanie oraz o obserwację pola walki. I ten śmigłowiec oczywiście miał wykonywać zadania rozpoznawcze. Tak jak powiedziałem na początku, obecnie tego typu rozpoznania są zastępowane przez drony. O wiele tańsze i o wiele trudniejsze do zniszczenia. Następnie mamy wersję Mi-2 Platan, czyli wariant minowania narzutowego. Bardzo ciekawe rozwiązanie. I tutaj jest specjalny wyrzutnik min w miejscu, gdzie były wcześniej lewe drzwi. Coś bardzo ciekawego, coś, o czym wiedziano, że te miny narzutowe są bardzo ważne już w latach 80. ubiegłego wieku. Teraz oczywiście mamy inne rozwiązania. Miejmy nadzieję, że te rozwiązania będą kupowane. Mi-2 Hekla, czyli wariant, który miał za zadanie stawiać zasłony dymne. Mi-2 RS Padalec, czyli wariant rozpoznawania skażeń, wykrywania skażeń. I tutaj był on wyposażony, to znaczy jest on wyposażony w urządzenia do pobierania próbek z powietrza i z skażonej gleby, czy też wody. Oczywiście tego typu śmigłowiec został wyposażony w system filtrów, żeby oczywiście ta załoga wróciła i przeżyła, jeśli oczywiście pobierała próbki z miejsca, gdzie jednak jakieś zagrożenia występują. Teraz może o wariantach uzbrojonych, ponieważ tamte też były częściowo uzbrojone, czy to w karabinki, czy też w działka, ale mamy wersję Mi-2 URN Żmija, czyli wariant posiadający wyrzutnie niekierowanych rakiet. I poza wyrzutnią rakiet ten wariant był uzbrojony, wyposażony w działko NS-23 i 2 KMP. Kolejnym wariantem jest wariant Mi-2 URP Salamandra, który był wyposażony w 4 belkowe wyrzutnie pepeków, kierowanych pocisków przeciwpancernych malutka. No i oczywiście zapas 4 rakiet, czyli łącznie taki śmigłowiec miał 4 malutkie, no tylko że trzeba by je przeładować. I dodatkowo działko NS-23. Kolejną wersją jest Mi-2 URPG Gniewosz, czyli zmodyfikowany URP, przed chwilą omawiany, którym te mocowania na rakiety przeciwpancerne zmieniono na belki Salamandra Gniewosz. Na końcówkach każdej można było zamontować taki wysięgnik, gdzie można było zainstalować dwie rakiety przeciwlotnicze Strzała 2M. Czyli ten Gniewosz mógł przewozić pepeki malutkie, plus jeszcze dodatkowe przeciwlotnicze strzały 2M. No, imponujące, prawda? Zwłaszcza jak na taki nieduży śmigłowiec. Oczywiście tutaj, gdy był on maksymalnie załadowany, gdy był on, można powiedzieć, maksymalnie obciążony, wtedy jednak pojawiały się problemy. Musimy pamiętać, że oczywiście tych wersji było dużo. Nie mówiąc o wersjach, które trafiały na rynki zagraniczne, które były modernizowane, modyfikowane i tych zmian było. Czyli śmigłowiec, który chociaż ma na karku wiele lat, tak to może delikatnie ujmijmy, to jednak nadal służy, nadal wypełnia swoje zadania. Może nie jest wykorzystywany tak szeroko jak kiedyś, nie mówiąc o tych wariantach, które były uzbrojone. Z tego co wiem, one już nie są użytkowane w takiej formie, w jakiej planowano, że będą użytkowane. Tu jednak te zasięgi i pepeków, i tych nie manpadsów, tylko przeciwlotniczych strzał, to wszystko się zmniejszyło, no i taki Mi-2 nawet w tych najlepszych wersjach byłby jednak zbyt łatwym celem dla współczesnych środków zwalczania zagrożeń z powietrza. Ale nadal ten śmigłowiec jest takim obok W-3 wołem roboczym, nie? Który wykonuje te najcięższe zadania, który ma za zadanie utrzymywać niejako możliwości tych rodzajów wojsk, gdzie te śmigłowce, gdzie w ogóle śmigłowce są potrzebne. Więc gdy mówimy o 100 Apaczach, gdy mówimy o wielkich zakupach śmigłowców transportowych, to cały czas zapominamy, że nadal mamy śmigłowce z wieloma latami na karku, z wieloma tysiącami godzin w powietrzu, które muszą działać, żeby to wszystko się zgrywało. I naprawdę warto byłoby je zamienić. Pamiętajmy też, że jednak te śmigłowce na świecie nadal są dosyć popularne, pomimo wieku, pomimo już tych ograniczonych możliwości, nadal te śmigłowce działają i nadal wypełniają te zadania, które im przeznaczono.
Bardzo ciekawy śmigłowiec. O tych poszczególnych wersjach w ogóle muszę stworzyć inny materiał, ponieważ ich jest dosłownie milion. 5,5 tysiąca egzemplarzy, 20 lat produkcji, ponad 60 lat użytkowania, to coś znaczy. Na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.